Jeśli chodzi akurat o Tindera czy o inne portale randkowe, to tak jak Ci powiedziałem, musisz zdać sobie sprawę, że zdecydowana, ale taka totalnie zdecydowana, przeważająca waga tutaj spoczywa na zdjęciach. W związku z czym musisz patrzeć na to nie jako, że mam totalnie, jestem tabula rasa dla niej i teraz w zależności jak się przedstawię i co powiem, to pokieruję relację. Nie, tu już się dużo wydarzyło, zanim się odezwałeś. Mieliście na pewno takie coś na Tinderze, że dziewczyna napisała wam kilka zdań, a nagle zamilkła?
O, wielokrotnie.
Ale nic się nie zdarzyło konkretnego. Po prostu już nie przestała odpisywać.
Tak.
I wiecie, ja najbardziej zrozumiałem tą sytuację wtedy, kiedy zauważyłem, że ja robię to samo z dziewczynami. Bo wiem, kiedy ja to robię z dziewczynami. Robię tak z dziewczynami, kiedy po pierwsze patrzę, za słaba, ale odpiszę, bo albo mam czas, albo mi się nudzi, albo z jakiegoś powodu po prostu, nie wiem, tak odpiszę jej. Ale potem już nie piszę, jak widzę, że ona ciśnie do spotkania, albo ją zniechęcam, albo po prostu nie chce mi się odpisywać. Zależy, ile się u mnie wtedy dzieje. Jak się dzieje dużo, to nawet nie będę jej odpisywał. Szkoda mi na nią czasu. A ona będzie się zastanawiała, co się stało, skoro się sobie podobaliśmy i on przerwał, z jakiego to było powodu. Bo założyła, że się sobie podobaliśmy, a ja już ją z góry skreśliłem. I zmyliło ją tylko to, że do niej w ogóle cokolwiek napisałem. I w drugą stronę też to działa. No średni koleś, ale coś tam napisał, a może mnie jakoś rozśmieszy, może coś napiszę i mu odpiszę, ale to nie jest typ w moim guście. Dlatego eksperyment Klaudiusz pokazał, jak się dzieje, kiedy naprawdę się podobasz lasce. Że możesz srać do tej rozmowy i gówna wysyłać za przeproszeniem, ale nie spieprzysz tego, bo zdjęcia są dobre. Czyli jakby to jest do ciebie, musisz zdecydowanie <laughs> punkt ciężkości przenieść na dobre zdjęcia, a w rozmowie być od samego początku konkretnym, żeby nie rozmawiać 20 minut, 10 minut, chyba że jest sytuacja wyjątkowa, a takie niektóre są, że po prostu z niektórymi dziewczynami, nie wiem, czy ich ciekawość świata, czy czego powoduje, że zadają dużo pytań, są ciekawe wielu rzeczy i wtedy możesz im trochę tego dać w rozmowie, ale nie za dużo, żeby laska nie poczuła, że jak zada pytanie, to dostanie odpowiedź, bo jak ona to poczuje, to nie pójdzie też raczej na randkę, bo będziesz dla niej za łatwy, w sensie zbyt oczywisty, nie wzbudzisz emocji, jeśli będziesz zawsze dawał jej to, czego chce. Ale takie robiąc trzy kropki, nie do powiedzenia, albo to jest dobry temat na kawę, tego ci nie mogę powiedzieć, hi, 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 oj, tu jakbym ci powiedział, to by się zgorszyła. Takie rzeczy jak będziesz wstawiał, to dajesz takie poczucie ciekawości, że nie odkryjesz się tak łatwo, jak ona by chciała.
Wiesz, jeszcze ci powiem coś, bo tu taka jedna zasada ogólna też jakby świta. Ona się bierze z tajemnic gracza jedynki. Tam dałem taką, nie wiem, czy ktoś z was kojarzy, zasada ty pierwszy z tajemnic gracza jedynki. Ona mówi o tym, że jakby to służy temu, żeby szybciej stestować laskę, czy ona jest w stanie dać nam to, czego chcemy. Jeśli na przykład seks chcemy z Tindera, bo nie w sumie nie wiem, czy ktoś może żony szuka na Tinderze, to nie jest dobry pomysł. <laughs> Ale jak szukamy seksu, to możecie testować dziewczyny. A testujecie je, wykonując zasadę ty pierwszy, czyli nie wiem, kim jest Kaśka z Tindera, czy jest grzeczną dziewczynką, czy jest niegrzeczną. Nie wiem, czy ona byłaby w stanie na pierwszej randce zrobić ze mną to i tamto i szybko się otworzyć, tego też nie wiem, bo jakbym wiedział, bym grał odważniej i konkretnie. I takie dylematy powodują, że jesteście bezpieczni i piszecie po prostu badając laskę, tak na razie bezpiecznie, czyli to, co mówiłeś, że na początek delikatnie, pamiętasz? A właśnie zamiast tego, jeśli ty już wiesz, że ty poszukujesz relacji seksualnej, to nawet tak stracisz jakiś tam mały, nie za duży procent lasek przez to, że od razu będziesz ostry, to o wiele więcej zyskasz tą strategią, bo czasu nie stracisz, to jest raz, a dwa, jest też druga strona medalu. Jak przestraszysz te trzy szare myszki, to też druga strona medalu, znaczy będąc zbyt seksualnym, to druga strona medalu jest taka, że jeśli nie będziesz zbyt seksualny, a będziesz zachowawczy, to stracisz 8 ostrych lasek. Główny filar, jakby monopol na kobiety powinien być z życia, więc traktujmy portale randkowe tak, żeby nie zabierały nam dużo energii, a potrafią zabierać. Każdy z Was, kto ma taki portal, to wie, że on potrafi też zabierać dużo energii. Jak chcecie z każdą tych lasek jakby część siebie włożyć w każdą relację i tam ugrywać. To są tak niestałe i tak chwiejne relacje, że za każdym razem tracicie potem tą część siebie, tego już nigdy Wam nikt nie zwróci tego czasu i tak dalej. Więc tylko super zdjęcia i wchodzisz w to baby czy nie. Załóżmy, zobacz, gdybyś na przykład miał zdjęcie, jak rozmawiasz w korytarzu z innymi facetami, dla takiej kobiety, mimo że to nie jest zdjęcie modelowe zrobione tobie jakoś w studio i tak dalej, ale ono jest dla nich cenne, rozpoznawczo jest dla nich cenniejsze, żeby realnie ocenić, jak wyglądasz w sytuacji, kiedy są przy tobie na przykład inni faceci. Bo jak ja zrobiłem sobie zdjęcie z klawiterem do mnie na Facebooka, to tak naprawdę gdyby ktoś miał tylko jedno to zdjęcie, klawiter z 2 metry chłop, czego nie widać na filmikach, ja przy nim wyglądałem jak chłopiec, taki mały chłopiec, niski, taki sięgający mu gdzieś tak i ja mówię, Boże, po prostu to zdjęcie strasznie niekorzystnie dla mnie działa, no nie? I Trzeba mieć też taką świadomość, czy zdjęcie nas dobrze prezentuje i nasze też walory przedstawia. Podzieliłem się z Tobą paroma wskazówkami odnośnie skuteczności gry na Tinderze w oparciu o wykorzystanie materiałów ze spotkania z klientami Gracza Doskonałego, ale to nie jest tak, że ja kocham grę na Tinderze, że ja kocham te zasady, które rządzą się poznawaniem kobiet przez internet, bo zawsze będę uważał, że portale randkowe są stworzone głównie w oparciu o ułomność facetów, czyli na ułomności facetów takie portale zarabiają i funkcjonują właśnie dlatego, że faceci mają problem w nawiązywaniu relacji z kobietami. Nie dam sobie wkręcić nigdy bajki, że są to portale, które powstały po to, żeby ułatwić ludziom zapracowanym poznawanie się wzajemnie. Jest to oczywiście <laughs> fakt, z którym nie da się tutaj dyskutować, ale uważam, że takie portale funkcjonują właśnie nie z uwagi na to, że ludzie nie mają czasu, bo bardzo wiele z osób, które korzystają z tych portali, mają czas, tylko po prostu nie mają odwagi, nie wiedzą, jak się za to zabrać, żeby poznać kobietę w realnym życiu. Teraz uwaga, zła wiadomość, jeśli nie jesteś turbo przystojny i nie masz mega zdjęć na takich portalach jak Tinder, to jesteś naprawdę w takim dolnym procencie 10-20 facetów, którego kobiety nie biorą pod uwagę. Przepraszam, że brzmi to brutalnie, ale taka jest prawda. Tylko ci najprzystojniejsi są preselekcjonowani, kobiety wybierają ich i żonglują po prostu spotkaniami z tymi facetami, którzy wyglądają bardzo fajnie, a wszyscy pozostali faceci, którzy w życiu nie poradzili sobie z przełamaniem strachu, muszą za to zapłacić tym, że pomimo iż mają taki portal, gdzie będąc nawet lękliwi do kobiet, mają okazję się z kimś spotkać, to będą musieli zapłacić za to karę w takiej postaci, że spadną po prostu do takiego kotła, który jest olbrzymi, mieści tysiące facetów, którzy będą mieli problem z przebiciem się mimo wszystko. Ale za to, jak jeden z tych facetów przeciętnie wyglądających wyjdzie z tego kotła i wykorzysta podstawowe rzeczy, które ja nauczam w moich materiałach, to będzie miał kobiety, jakich często nawet nie będą mieli ci przystojni, bo za to ci przystojni, jak już spotkają się z kobietami, to tam wyjdą ich inne niedociągnięcia, niedociągnięcia społeczne i te kobiety przejrzą na oczy i stwierdzą, że to jednak nie to, co spodziewały się, patrząc na zdjęcia tego faceta. Dlatego zachęcam Cię do skorzystania z moich materiałów, które stworzyłem przez wszystkie lata, którymi zajmuję się tematem uwodzenia kobiet. Mam bardzo wiele dowodów na to, że moje materiały zmieniły życie. Żeby nie tylko powiedzieć relacje z kobietami, ale spirala nakręcających się pozytywnych zmian sięga znacznie dalej. I bez przerwy dostawałem wiadomości z podziękowaniami od facetów, którzy myśleli, że są skazani na gorszy żywot, a tymczasem miałem dla nich dobrą propozycję. Teraz masz świetny moment, bo jest wielkanocna promocja do wtorku do 12, której szczegóły znajdziesz w opisie tego filmu, więc zachęcam Cię do skorzystania z materiałów, które sprawią, że nie będziesz musiał polegać głównie na portalach randkowych. Dziękuję za obejrzenie tego filmu, zachęcam Cię do subskrypcji kanału, a my widzimy się Już niebawem.